Budowanie sukcesu. W budowaniu sukcesu chodzi o odwagę i determinację. O to, by wytrwać w obliczu przeszkód i podjąć ryzyko. Ryzyko jest nieodłącznym elementem budowania silniejszego siebie. Sukces nie polega na chwili szczęścia, ale na trudach i wysiłku, które wkładamy w osiągnięcie naszych celów. To kluczowa różnica. Musimy postawić sobie ambitne cele i działać na ich rzecz każdego dnia. To wymaga dyscypliny i samozaparcia, ale nagroda jest warta trudu. Pamiętaj, że porażki są częścią procesu. To w nich tkwi nauka i wzrost. Nigdy się nie poddawaj. Zamiast tego analizuj swoje błędy, ucz się z nich i kontynuuj dążenie do celu. Budowanie sukcesu wymaga również zdrowych relacji z innymi ludźmi. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i inspirują. Bądź otwarty na nowe pomysły i możliwości, które mogą się pojawić. Nie trać wiary w siebie. Zaufaj swoim umiejętnościom, a zobaczysz, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, czego pragniesz. To jest siła, która popycha cię do przodu. Budowanie sukcesu to nie tylko cel, ale przede wszystkim proces. To ciągłe dążenie do doskonałości i nieustanny rozwój. Doskonałość nie jest momentem, a sukces nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale wynikiem codziennych wysiłków. Bądź odważny, wytrwały i nieustannie się rozwijaj.